Cześć, z tej strony RoliWork. Dzisiaj Wam pokażę takie zagadnienia fotowoltaiczne, takie ciekawostki z instalacji fotowoltaicznej na dachu ceramicznym. Czyli mamy inwazję w ceramikę, w nasze tutaj łaty. Będziemy to robić. Najważniejsza kwestia dobrej jakości, używajcie uchwytów, nie jakichś tam podróbek czy czegokolwiek. To musi być stal, która wytrzyma kupę, kupę czas i nie zerdzewieje Wam. Tak samo tutaj końcóweczki, śrubki, wszystko musi być kwasoodporne. Żeby to wszystko zrobić tak, jak powinno być zrobione, to musimy mieć mniej więcej taki efekt. Widzicie? Dachówki nie są ani podniesione, są tak jak były, są zlicowane, jest na zero. Tak jak po prostu zastaliśmy, tak musimy to zrobić. To jest mniej więcej taki system otwierania. Otwieramy pierwszą, żeby wyciągnąć tą, to musimy tak naprawdę podnieść dwie nad tym. Tamtą podnosimy, tą podpychamy, tą podpychamy. Często, gęsto zdarza się, że mamy haczyki, musimy je odblokować, potem musimy je założyć. To jest takich kwestii czysto stricte takich teoretycznych, dekarskich elementów. A najważniejszy element to jest właśnie tutaj ten cały uchwyt. To jest wydłużony, podłużony. Musimy w tym miejscu tutaj podszlifować. Nie szlifujemy tutaj na środku, z tego względu, że jak tu poszlifujemy na zero zrobimy, to dziurka nam się zrobi, więc może nam woda tutaj jakaś spływać. Więc tego nie robimy, tego unikamy. Robimy zawsze tak, żeby nie było żadnych dziur po naszych tu ingerencjach, bo wtedy może być lipa, może być jakiś przeciek czy coś w tym stylu. W tym miejscu podszlifowujemy, tu w tych punktach. Pokażę Wam tutaj, jak będzie wyglądać element podszlifowany, więc na spokojnie zobaczycie, jak to będzie. Oczywiście procesu szlifowania Wam nie pokażę, no bo sorry, ale no na wysokości no nie da rady zrobić czegoś takiego, a na GoPro muszę troszeczkę obkręcić kasiory, żeby to miało ręce i nogi, żeby też jakiś dźwięk był z tego, prawda? Jeżeli chcecie takie tutoriale z instalacji, bo to będą naprawdę różne instalacje i większość ludzi, osób na pewno będzie zainteresowanych, jak to założyć, jaka firma to zakłada, ale to wszystko z czasem się zaraz dowiecie. Nie będziemy od razu wszystkich kart otwierać, ale pokażę Wam, jak zrobić tak jak tu. Nie będę Wam pokazywać tamtej instalacji, bo to jakaś firma zrobiła. Zresztą tam widać, że wszystkie kabelki leżą. Jak to się mówi? Można coś zrobić w dzień, w dwa, ale można zrobić to na typowo odpierdol się. Tym bardziej tam panowie nie użyli haków regulowanych, tylko na sztywno, bo stwierdzili, że jest prosty dach. No ale to dla mnie to średnio wygląda, zresztą z dachu tam będzie widać lepiej tam. To jest moje zdanie oczywiście. Każdy może się tam wypowiedzieć. Pokażę Wam, jak to wygląda. Więc teraz szlifowanie. Tak wygląda element podszlifowany pod uchwyt.
Tu mamy więcej zebranego materiału, tu mamy mniej. Po to, aby to wszystko miało ręce i nogi. Jak tutaj dokręcimy, to tutaj się nam ładnie opiera o ten dolny element. Tu wiadomo, znaczymy sobie, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Tutaj tak samo środek i wszystko jest ok. Zaraz przyniosę kolejną dachówkę, która idzie na to. Tu już będzie wkręcony wkręt i zobaczycie, jak to wygląda z dachówką, która przykrywa nam tutaj ten cały uchwyt. Tak jak widzicie, mamy tutaj w tym miejscu podszlifowaną dachówkę, w tym i w tym. Troszeczkę czasami trzeba tu, no w zależności jak to się będzie układać. Przymocowane. Teraz to staram się włożyć. Może będzie to nagrane, może nie będzie. Nie wiem, ale będzie ciężko. Musiał to jedną ręką specjalnie dla Was zrobić. Moi drodzy, musimy, wkładamy. To musimy tu sprawdzić. I wszystko siedzi jak trzeba. Tego co widzę. A coś jeszcze.
To też trzeba dbać o bezpieczeństwo, bo jeżeli to się nagrzeje, to też Was poparzy, nie? Więc też musicie o to dbać. No to takie są właśnie ciekawostki, które no, będą rozwijane na tym całym kanale RoliWork. I mamy już kolejne szyny. Jeszcze w sumie 3 szyny do góry, jak zrobimy tutaj ten cały element i będzie ok. Więc